Oho. Już jakoś kurwa dzwoni. O, halo. Aktualne. No słuchaj, no zobacz, możesz przyjść jutro, kurwa, jest tam trochę tynkowania. Zobaczę, jak robisz. I pogadamy o stawce. Co będziemy, kurwa, przez telefon gadać? Przyjedź za dziesięć siódmo, kurwa, za pięć wyjeżdżamy na robotę. Zobaczę, jak robisz, będziemy jutro gadać. Dobra? No. No, no, no. Kurwa. Ty, Mirek, zobacz, jaki sprytny ten młody. Widzisz, jak się uwiją? Jakbyś ta wy tak, kurwa, robili, to by my już na tę porę nowym autem firmowym jeździli. Z wami to nawet na buty nie ma, kurwa. Trzy lata w jednych i tych samych czapach. Wołaj Józka, niech zobaczy, jak się kurwa robi. Kosulę z ją, kurwa, i napierdala równo. Wołaj go, kurwa, gdzie on znowu polazł?